Spawareczka czeka. Dobra, bierzemy się. Zaraz się tu wyspawa. Siemaneczko, dzisiaj zamontujemy sobie do motoru bajerancki gadżet. <laughs> Zaraz wam pokażę. Jak on zety, człowieku. Zamontujemy sobie licznik. Myślę, że tą prędkość jakąś będzie pokazywać, najwyżej będzie trochę oszukiwać, bo może koło nie jest nie, <laughs> nie takie jak trzeba. Tylko będzie problem trochę z zamontowaniem, bo tutaj jest, yy, bo to jest na zasadzie takiej, że zakładacie na przy kole na tą ośkę, to wkładacie między szprychy i wam kręci się. <laughs> Tutaj trzeba będzie przyspawać coś do koła, jakieś dwie blaszki, które będą trzymały, to i będzie się kręciło, albo nakrętkę. Włożysz w nakrętkę i <laughs> będzie kręciło kółeczkiem. Gorzej jak będą bicia, to zaraz się wyrwie. Może nie. W każdym bądź razie, o, takie coś trzeba będzie tu włożyć. Przy kole. Patrzcie, co mam jeszcze. Teraz to będzie motor pełną gębą. Patrzcie, co majster ma. Dynamo je. I lampeczka. <laughs> Lampeczka będzie stopu. I lampeczka przednia. Proszę bardzo. Luksusowo. Teraz będzie można na ulicę wyjechać. <laughs> Oh, holy shit. Także zaraz sobie to zamontujemy. Najtrudniej będzie zamontować ten licznik. Może tutaj nie pasować zbytnio. Co wam powiem, to wam powiem, ale z licznika kurwa najbardziej się cieszę. <laughs> Ale będzie człowieku, kurwa, jaka mzeta. O mój Boże. Fajnie będzie wyglądało. Tylko coś tu kurwa nie pasuje. Na... Trzeba będzie po swojemu zrobić, <laughs> już to widzę. Także to, to, to można zdjąć i przyspawać tu na stałe. To też możesz odkręcić. Z motorkiem nic się nie dzieje, normalnie zapierdziela. Nie jest problematyczny, <laughs> że tak powiem. Tutaj odkręcimy sobie. <laughs> Zrobię jak zwykle, jednorazowe. Dobrze. To tak było? Tak było. Czyli tak. I tu byś chciał zagiąć. Dobra, to majster nadda. Teraz tu by trzeba było zagiąć. Tak jak śrubeczka gdzieś jest. <laughs> Krzywo, człowieku. O, żeś zrobił teraz.
I tu bym tak dał. I pokaż teraz, będzie pasował ten licznik, czy nie będzie pasował. Jak to teraz będzie wyglądało? <laughs> Jaka busola. No ta to masz na wkręty nawet dać, tylko że to będzie latać. Na tych krzywych kołach. Pokaż tu, kurwa, jak to było. Nie, nie w tą stronę wygiąłem. No nawet mnie nie wkurwiaj. O mój Boże, nie w tą stronę. <laughs> Tutaj tak się zaczepia, a w tą stronę lata we wszystkie strony. Aha, jak to się stało? Dobra, to wyprostuj pan. I nadaj w drugą stronę. Hops i pokaż tu busolę teraz. No luks, tylko tu odstaje. Ara, kurwa cię zrobię. Ta blaszka, żeby mi się nie, nie, nie gibała, tak? <laughs> To tak ją wzmocnimy. Bardzo dobrze. I teraz o. Ciekawe, jak to będzie, w którą stronę będzie oszukiwać. Czy będzie wolniej pokazywał, że się jedzie, czy szybciej? Bo oszukiwać to będzie. <laughs> Chociaż nie wiem. Ale kurwa zegar, człowieku, zajebiście. Tylko linka za długa jest. Jak ty tutaj, kurwa, zamontujesz to? Dobra, zamontuj tutaj. No co jest grane? Może to ten idzie tutaj. <laughs> Gwint spieprzony? O, poszło. Dobra. No i trochę jest przydługa ta linka. Może ją tędy przepuść. Kurwa, nie przejdzie. Kurwa, zaraz przejdę. Zaraz cię, kurwa, przejdę. Nie przechodzi? O. Majster se puści tędy. O, i tutaj.
Tutaj złapiesz trytytką. Teraz byśmy musieli ten ślimaczek jakoś tu wcisnąć. Tylko jak go tu wcisnąć, jak tu jest wszystko na styk. <laughs> Człowieku, jak ty to zrobisz? Pięć podkładek, żeby taki dystans był do tego. Chociaż to się kurwa nie kręci. A, żeby to się kręciło, musisz mieć dystans. No dobrze. Czyli trzeba było tu odkręcić to. Tu żeś zaspawał. Ajajajaj. Kurwa, zaspawałeś śrubę, człowieku. Nie chcę iść. Dobrze, ej, rozchodzi się na boki. Piękna sprawa. Elegancko tu będę mógł włożyć. Czekajcie, z której strony to jest? Lewy, prawy. Zdejmuj się. A ta wielka może tu być, czy nie? Nie wejdzie. A ta znowu nie wejdzie na to. No ja pierdolę. I lipa je. A to nie wejdzie w to, kurwa. <laughs> Też musisz to rozwiercić, Andrzeju. Zaczynają się schody. Tarirarira. Yy, może nakrętkę tu wsadzę w środek. O, widziałeś? Ładnie tutaj nakręteczka pasuje. Troszkę jakby obcierało, ale to się wytrze. Pokaż, wkręcisz tak? Wkręcisz. To to zdejmij. To nakręć. I to wejdzie. Dobrze. Ira, rira, rira, rira. Ira, rira, rira, rira. Czemu to teraz aż tak się kurwa rozłazi? <laughs> Rozchodziło się. Yy, no tak, muszę tu dziurę nawiercić. Popsujesz pan. Może jakby, <laughs> może jakbym akurat tą tulejeczkę by balił stąd. To by było akurat. To tak wygląda. Zmieniłem sobie główkę w wiertarce. Kurwa, nie mogłem jej odkręcić, tej starej yy, główki. Rozpieprzyłem całą tą główkę. Yy, tłukłem przecinakiem, a nie w tą stronę, żem kręcił, <laughs> kurwa, co trzeba. I w końcu mi się udało. <laughs> Także już jest luks. Tamtą główkę wymieniłem tylko dlatego, że tutaj najmniejsze wiertło elegancko wchodzi i to trzyma, nie? A w tamtym y, nie było już takiej możliwości, żeby te najmniejsze wiertełko takie półtora milimetra włożyć. Znaczy włożyć, włożyć, tylko nie zaciśniesz, będzie latało we wszystkie strony. Dobra, majster tu rozwierci. No tak. <laughs> Żebym kurwa popsuł. Chociaż nie, to stoi w miejscu. To, to nie musi być ta tulejeczka, przecież to będzie stało w miejscu. <laughs> Bardzo dobra robota. Pokaż tak. I koło będzie chodziło w tą stronę, czyli tak będzie chodziło. I pokaż licznik, jak będzie chodził. No nie z tej strony, kurde, to montuję. W tą kręcę to chodzi do przodu. Jak to zamontujemy tutaj, to koło będzie się kręcić. O, teraz dobrze chodzi. Czyli tak musi być, jak teraz. Chyba podczas jazdy ta śruba się nie dokręci, <laughs> kurwa. Nagle koło mi stanie z przodu. Trzeba będzie ją zakontrować. <laughs> Elegancko. No daj wam, no daj. Kurwa, plastyczek akurat będzie przeszkadzał tutaj. Znaczy ten plastik dotyka do amortyzatora i nie daje temu tutaj dojść. Uciągnij go tak ze skosa. <laughs> Poczekaj, może jakoś wejdzie. No wlazłoby, gdyby nie ten amortyzator pieprzony. Dobra, ja już mam na niego sposób. Przekręci się tak. <laughs> No bardzo dobra <laughs> robota. Tylko ci będzie wystarczająca? Chyba będzie. Chyba będzie chodził. I teraz powinno być dobrze. <clears throat> Założy się tak, jak ma się założyć. Dobra, w każdym razie tutaj damy mniejszą nakrętkę. Wydłuży nam się śrubeczka dzięki temu. Proszę bardzo, kurwa. A potem się ją przyspawa. <laughs> Na stałe. Będzie chodzić. Teraz zakładamy to. Będzie chodzić i mamy minimalnie, żeby złapać śrubą bez podkładki. No. Na siłę, Andrzeju.
Dobrze, dobrze. Dobrze. <laughs> Szło. No, czekaj, to się nie idzie kręcić. O kurwa. <laughs> Nie, to tak nie może być. To się kręci, kręci. Czyli to będzie się kręcić, a kółeczko to będzie zmuszone do kręcenia. Rozchodzi się. Dobrze, tu się przyspawa i będzie luks. Nie no, krzywo się wkręca to gówno. Kogoś tam. Przegwintuj <laughs> po swojemu i będzie dobrze. Luks. Jest. Pokaż. No nie, mów, że nie w tą stronę. Ty, czemu nie pokazuje nic? A, bo to się nie <laughs> kręci, zapomniałem. O kurde, to już jak po ząbkach przeskakuje. Ja pierdolę. To tak ma chodzić? O, to długo nie pochodzi, widzę. Tutaj by trzeba było taką podkładkę przyspawać i do kółeczka, <laughs> żeby trzymało. Bardzo dobry plan pan masz. Bardzo dobra robota. Kręci, kręci. <laughs> Pokazuje. Pokazuje, a coś strzela tam, kurde. Nie wiem, czy to długo pochodzi. Bo się śmieci jakieś sypią <laughs> z tego. Pokazuje. I tu złap trytytką. <laughs> Ale zajebiście. Trzeba dokręcić to. Ale kurde maszyna. Muszę to dokręcić, bo się obraca mi. Tutaj już o. Rączka odpada. <laughs> Ale maszyna. Także trzeba będzie przetestować. O, już trzysta metrów, żebym przejechał. <laughs> Trzeba będzie przetestować, jak podaje liczniczek. Coś chrupie tam, <laughs> kurwa.
Chodzi? Nie, nie w tą kręcisz. Pa, pa, pa. Już. Już tryby poszły się jebać. I żem się nacieszył licznikiem. Pakiet premium za pięćset. Tak, aż żem za mocno. Pa! <laughs> Obmyka. Tryby, kurwa, z plastiku jakieś. Już się nacieszyłem. Idź w, w chuja pierdolny zaraz. Narobiłem się, kurwa, tyle czasu. O, ja nie chodził. <laughs> Pokaż mnie dynamo. Jak ty to zamontujesz? <laughs> Żeby to napędzało. Też z tamtej strony wychodzi? No da. To byś musiał tu tak przyspawać, żeby chodziło. No przeszkadza mnie ta linka, kurwa, teraz. Ach, no nie mogłem z drugiej strony to zamontować, tylko z tej. Do sprężyny, kurwa, <laughs> przyspawać. Będzie się kręcić. Kurwa, to będzie chodziło razem z amortyzatorem. No nie, że nie odblokujesz teraz. Dobra. Na siłę odblokujesz. Takie luzy na gumeczkach się porobiły. Nie było tak. <laughs> Od mojej jazdy? Tak się powyginało wszystko? Teraz majster bierze lampeczkę. Proszę was. I tutaj sobie zamontujemy. Dobrze jest, <laughs> spawaj. O Jezu, skręcam kierownicą, a lampa stoi w miejscu. Dobrze, że słabo trzymało. Wyżej tutaj <laughs> musisz dać.
Teraz tego nie włożysz tutaj. Niemożliwe. Andrzeju. Ej, nie włożę. No nie, no kurde, no. Bez jaj. Bez jaj. No nie włożysz. Tędyk może przejdzie. To przejdzie, a to, <laughs> to nie przejdzie, śrube, śrubełka. To rozegniesz i przełożysz, a potem zegniesz z powrotem. Panie majster. O! Albo tak przełóż. Włóż to najpierw tutaj. Bardzo dobrze. Pasuje, jakby stąd było. Tutaj i to tutaj. Patrzcie o. <laughs> Tędy przeszło fartem. Proszę bardzo, jeszcze to mogłem tutaj przyłożyć. <laughs> Albo tutaj w to wycięcie takie. Proszę bardzo, jaki motor je. Dobra, dawaj pan kabelki i z tyłu lampeczkę. O, tutaj. Kurwa. <laughs> Ale ty jesteś człowieku farciarz. Dobra, to by trzeba było też przyspawać chyba coś. Tak czy tak? O kurwa, tu było mocowanie do dynama. <laughs> Ja się przyspawał na stałe. O mój Boże, ja myślałem, że to jest do lampeczki któreś. I patrzcie, bym sobie tutaj przykręcił, by pasowało. I wtedy dynamem mógłbym sobie regulować jak chcę. <laughs> To przyspawał tak idiota. Dobra, <laughs> dawaj pan tył, montuj. Kabeleczki me. Andrzeju, tnij takie dzieci. Hops. Dobra, i już powinno chodzić. <laughs> Teraz będzie się trzymać. Patrz tak, majster zrobił. Dynamo. <laughs> Świeci się tutaj. Od przedniej lampeczki u- uciąłem takie coś i wyrzuciłem, a teraz się przyda. <laughs> Majster tutaj zagnie i przyspawa do rureczki. Tak przyspawa jak teraz. No tak jak teraz musi być. Tak, weź do góry troszkę to naddaj. Człowieku, motor pierwszy sort. <laughs> Połącz obydwa ze sobą. Można było światło stopu zrobić, <laughs> przerobić, ale już mi się nie chce tym grzebać. Dobra. Patrzę, czy z tyłu będzie świecić światełeczko. <laughs> Świeci, człowieku. <laughs> Liczniczek. Pełen sukces je. I z przodu lampeczka luksusowa. Przetestujmy, czy licznik chodzi. Majstra i czy światła się palą przy sprzęcie. <laughs> Nie chodzi już. Kurwa. Co się dzieje, panie Jacku? <laughs> Oszukane to jest. Nie, tam. Rozpieprzyło się. Kurde, no. <clears throat> Co jest? Ale to ma kopnięcie, no naprawdę. Się tak gazu doda, to...
No szkoda, że licznik przestał działać. Będę musiał chyba jeszcze raz kupić tego ślimaczka. Nie pokazuję. Pierdzielisz. <laughs> Luz, człowieku. Na czym to takie jest? A, tuti. <laughs> Ale fajna maszyna. Mi tak się podoba ten motorek, że... Dobra, chowaj pan. Światła są? Są. Czyli będzie chodzić. Muszę jeszcze raz ten licznik zrobić. Lipę zrobiłem jak nie wiem.